Panele akustyczne z Temu, to akurat są Apama, a te są z Temu. Dopiero co przyszło. Otwórzmy, zobaczmy. To są jedne z najpopularniejszych na Temu i najnowsze. Proszę Państwa, tak to wygląda. Wygląda bardzo ładnie. Moim zdaniem na ścianie. Kilka sobie postawić. Równo wycięte, laserowo, co jest bardzo ważne. Gdyż poprzedni model, który widzieliście, no był tak raczej średnio. Tu jest ta jakość już zachowana. Górna część jest to twardy shell, a dolna jest gąbka. I oczywiście samoprzylepność. Nie wiem, jak mocna jest samoprzylepność, ale klej za 50 zł kupujesz i jest trzyma, aż z tynkiem odchodzi, więc gęstość bardzo duża. I to mi się podoba, bo niskiej jakości pianki mają duże pory. Oznacza to, że kurz będzie zbierany bardzo mocno, a w niższych porach oczywiście mniej będzie wchodził i dla alergików, a wielu ludzi jest uczulonych na przykład na roztocze, to może być lepsze rozwiązanie po prostu. To nie jest, że nie będzie wchodził, ale mniej. Oczywiście tutaj na tych rogach na pewno będzie to trzeba będzie jakoś tam odkurzać, prawda, w jakiś tam sposób. Porównując do Apamy, którym jestem wielkim fanem, tutaj gęstość podobna, widzimy? No to są bardzo drogie panele, ale to akurat są grube. Zobaczcie, jaka tu jest grubość, nie? No jest, to są grubachy. Tu coś musiałem, no nieważne. O. Gęstość pianki, to chcę pokazać. I to jest Apama, wiadomo, ale to jest wielki pieniądz i różnica jest na plus. No i oczywiście mamy jeszcze te najtańsze z Temu, również samoprzylepne. Ale one są po pierwsze krzywo wycięte, zobacz. To jest, panie... Zobacz, jak to jest krzywo... Ja pierniczę. Może to tu będzie widać. To weź. Gościu to chyba od ręki jakoś to robił. No i grubość ich jest niewielka. A tutaj jest solidność moim zdaniem. Także jakbym wybierał, to te najtańsze bym sobie darował, chyba że tak, okej, symbolicznie, bo one są sporo tańsze. A tutaj to jest coś między najtańszą, a między Apamą, bo one są tańsze od Apamy, ale też nie tanie. Link w opisie. Ja myślę, że to może być dobry pomysł sobie jeszcze kilka dokupić i przetestować akustycznie. Tu akurat były 4 w zestawie, taki zestawik wielkościowo, akurat te są 3 cm, ok. No, zrobiły na mnie wrażenie, dlatego dzielę się tym wideo. Link w opisie, albo jeszcze lepiej kod wpisujesz w Temu i wyskakuje Ci od razu. Nie musisz klikać w linki, bo czasami te linki są niepodświetlane. Pozdrawiam. Polecam.